Nie ma takiego miejsca, gdzie bym się nie odnalazł. Jednak najdroższe z nich na świecie stołeczne miasto Warszawa. Nie antyczna Florencja, tylko szemrane szmulki. Nie umiesz się zachować, to uważaj na licówki. Lazurowej Marsylii nie zamieniłbym za Powiśle. Warszawiak z ochoty matki i woli ojca tu przyszedł. Nie ma na co narzekać, tu brudno, a tam są Włochy. Żoliborz zawsze zielony, gdzie latem kręci się motyl i Pola Elizejskie za polem mokotowskim. Sewilli skarby niczym są przy winklach Marszałkowskiej, gdzie dzwony Watykanu przy tramwaju warszawskim. Nie byłeś na Czerniakowie, bo wolałeś wakacje w Bułgarii i w listopadzie też smętnie. Czasami jest jak nad Tamizą, jednak na Saskiej Kępie ludzie i tak tego nie widzą. Ursynów dorasta pięknie.
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, to za naszą Polskę giną w bój.
Zawsze goręcej niż w Rio, a wino chociaż starczyna o wiele jest lepsze niż Sirok i cudze zawsze wychwalam, o sobie to lepiej skromnie. Jednak nasza Warszawa jest pierwsza na liście wspomnień. Wymieniać długo by można, kto nie zna, ten nic nie powie. Jak gdybym raz jeszcze urodzić się miał, to tylko na Mokotowie. I warszawski Rapton, a nie Eric Clapton. Panie, rzuć pan banknot, witamy w Warszawie.